Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie na naszej dzisiejszej transmisji live. Dziś porozmawiamy po raz kolejny na temat tego, jakie mamy nowości, jakie wydarzenia w świecie frankowiczów. Już udostępniam ekran i przejrzyjmy sobie, co takiego wydarzyło się w ostatnim czasie, na co warto zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz, jaka wydarzyła się w piątek, to prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację kodeksu postępowania cywilnego i tu interesują nas szczególnie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, jaka nas interesuje, to to, że ta ustawa przewiduje przyjęcie jako zasady prowadzenia rozpraw za pośrednictwem środków komunikacji, komunikowania się na odległość. Strony postępowania, a także świadkowie i biegli nie będą musieli osobiście stawiać się w sądzie. Oczywiście jest to podyktowane tymi względami epidemiologicznymi, natomiast co to nam jako frankowiczom daje? No, chociażby w przypadku części z nas, którzy te procesy zaczynaliśmy wcześniej, gdzie zostały one skierowane do sądu właściwego dla miejsca, w którym jest zlokalizowana centrala czy placówka banku, często była to Warszawa, Łódź, Gdańsk, Katowice, to już dziś chociażby nie będziemy musieli na taką rozprawę jechać, tylko za pośrednictwem środków tej komunikacji elektronicznej będziemy mogli wziąć udział w rozprawie. Z tego, co dotarły do mnie informacje, to przy pomocy Microsoft Teams takie rozprawy zdalne się odbywają, czyli narzędzie, które świetnie znamy przecież ze zdalnego nauczania naszych dzieci. Druga rzecz, która, no i to nie trzeba chyba mówić o tym, że taka zmiana daje nam oszczędność czasu, bo chociażby wygospodarowanie czasu wolnego w pracy czy, czy w prowadzeniu firmy na to, żeby stawić się na, na godzinę czy dwie podczas rozprawy, na, na przesłuchanie, a jesteśmy słuchani na jednej z rozpraw w pierwszej instancji, szczególnie w charakterze, w charakterze właśnie strony, w charakterze powoda, gdzie sąd przepytuje nas na okoliczność zawarcia umowy kredytu, tego jak zostaliśmy poinformowani chociażby o ryzyku walutowym i tak dalej, i tak dalej, no to tu już możemy to odbyć za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej. Druga zmiana jaka, i to co ciekawe, jeżeli chodzi o odbywanie rozpraw w ten sposób, to staje się niejako to taką domyślną formą prowadzenia tych postępowań. Nowelizacja przewiduje, że osobom nieposiadającym odpowiednich urządzeń, bo rozumiemy, że przecież nie każdy, nie każdy takie urządzenia ma, zostanie zagwarantowany dostęp do nich w sądzie. Ustawa zakłada przyjęcie jako zasady rozpoznawania spraw przez jednego sędziego, także w drugiej instancji. Do tej pory było to trzech sędziów, co też powodowało takie rzeczy, o których tu Ministerstwo Sprawiedliwości mówi i argumentuje, że ma to wyeliminować odwoływanie rozpraw w razie choroby jednego z członków składu orzekającego, a także umożliwić bardziej efektywne wykorzystywanie, wykorzystanie kadry orzeczniczej. Czyli mówiąc na wprost, jeżeli do tej pory trzech sędziów rozpoznawało jedną sprawę, to po pierwsze zmniejsza się trzykrotnie ryzyko, że któryś zachoruje na COVID, czy, czy jeszcze inne, jeszcze inne schorzenia, to, że rozprawa zostanie przełożona, a też druga rzecz to, że w tym samym czasie tych troje sędziów może rozpatrywać trzy różne sprawy, więc to na wprost powinno przyspieszyć, jeżeli chodzi o czas trwania tych postępowań frankowych, więc jest to dla nas, jako dla frankowiczów, jak najbardziej dobra wiadomość. Kolejna informacja, która huknęła w zeszłym tygodniu, w czwartek, i rozeszła się dosyć dużym echem po frankowym świecie, to T S U E, czyli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, roszczenie frankowicza wobec banku nie przedawnia się. Nagłówek jakkolwiek chwytliwy, jakkolwiek przykuwający uwagę i na pewno spełniający swoje zadanie. Pamiętajmy, że nagłówki mają jeden prosty cel, mają spowodować, że my klikniemy, żeby dowiedzieć się więcej, bo często diabeł ukryty czy tkwi diabeł w szczegółach. I też o tych szczegółach mówi ten artykuł, bo nie oznacza to absolutnie tego, że przedawnienie przestało istnieć. Ono oczywiście istnieje, natomiast do tej pory było pojmowane przez większość tego sektora frankowego czy, czy rynku frankowiczów, była pojmowana tak, że dziesięć lat do tyłu od dzisiaj to te nadpłacone raty czy zapłacone raty, to to jest to, co mi się na pewno należy, jeżeli udowodnię, że moja umowa miała nieuczciwe zapisy, czy w formie zwrotu nadpłat przy odfrankowieniu, czy zwrotu całości rat w wypadku, w przypadku unieważnienia umowy. Natomiast, no właśnie, czy to tak należy pojmować? Otóż nie. Trybunał Sprawiedliwości, wypowiadając się w sprawie francuskich kredytobiorców, powiedział taką rzecz, mniej więcej tutaj tak to opisuje gazeta, czy też portal prawo kropka p l. W czwartek dziesiątego czerwca Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał kolejne ważne wyroki dotyczące kredytów frankowych. I teraz tak, T S U E uznał, że wobec konsumenta, konsumenta, który zawarł umowę kredytu denominowanego w walucie obcej i nie ma wiedzy w zakresie nieuczciwego charakteru warunków w niej zawartego, nie może obowiązywać jakikolwiek termin przedawnienia w odniesieniu do zwrotu kwot zapłaconych na podstawie tego warunku.
Po drugie, informacje przekazane przez kredytodawcę dotyczące istnienia ryzyka kursowego nie spełniają wymogu przejrzystości. Skupmy się na tej pierwszej części. To jest bardzo spójne z tym, co już też siódmego maja mówił Sąd Najwyższy w Polsce odnośnie jakby tego, kiedy i, i, i jak należy liczyć termin przedawnienia, bo pewne informacje padły, one jeszcze nie zostały do końca doprecyzowane, co miała wyjaśnić uchwała Sądu Najwyższego, która miała odbyć się również w maju, a została przełożona, o czym wiemy. Natomiast termin przedawnienia jako taki istnieje i jest w porządku. Natomiast pytanie, od kiedy zaczyna biec. To, co Trybunał Sprawiedliwości tutaj powiedział na pewno, to że nie jest to z automatu dziesięć lat od dzisiaj do tyłu. Tak? Czyli to nie jest tak, że jeżeli umowę zawarłem dziesięć, dwanaście, piętnaście lat temu, to to, co powyżej dziesięć, dziesięć lat temu nadpłaciłem, czy zapłaciłem w ogóle niesłusznie, to tego odzyskać już nie mogę, a taką obawę ma wielu frankowiczów, którzy się do nas zgłaszają. Więc pytanie, od kiedy takie roszczenia zaczynają się przedawniać? No mamy tutaj informację o tym, że od momentu, w którym klient czy też konsument jest świadomy tego nieuczciwego charakteru tej umowy, czyli tego, co jest nieuczciwego w tych umowach frankowych. Mówiąc najbardziej wprost i z grubsza, nieuczciwe jest to, że nie samo nawet przeliczanie złotówki do franka czy franka do złotówki, tylko to, że to po jakim kursie się to odbywa, ustala jedna strona kontraktu, czyli właśnie bank. Więcej na ten temat będę mówił dziś o dziewiętnastej podczas konferencji dla frankowiczów, którą prowadzę. Jeżeli nie zapisałeś się jeszcze, to możesz wejść na stronę konferencja dla frankowiczów kropka p l bez znaków polskich i tam zapisać się, żeby wziąć udział w konferencji, gdzie dokładnie wyjaśniam, na czym cały ten proceder bankowy polegał. Natomiast samo przedawnienie i to od kiedy dokładnie ono obowiązuje, czy od kiedy ono zaczyna biec ten termin i pytanie, czy to jest od momentu, w którym, no właśnie, konsument złożył reklamację do banku, złożył pozew do sądu przeciwko bankowi, czy może od jakiegoś wydarzenia, które nagłośniło ten temat. Nie jest to do końca dzisiaj sprecyzowane, natomiast na pewno nie jest to dziesięć lat od dzisiaj wstecz, jakoby taki termin już dla niektórych rat po prostu minął. Więc tutaj na pewno uszczegółowi nam zarówno tą część przedaw- kwestii przedawnienia, jak i kwestii, kiedy roszczenie banku o kapitał się przedawnia, bo tu również mamy dosyć dużą rozpiętość oczekiwań. Ta, ta, ten termin przedawnienia dla banku i przedawnienia jego roszczenia o zwrot przez nas kapitału do banku w wypadku unieważnienia umowy, no to oczywiście najbardziej skrajne środowiska frankowe chciałyby, żeby liczone były od dnia zawarcia umowy, czyli w znaczącej części banki nie miały prawa do odzyskania kapitału. Z drugiej strony banki stoją na stanowisku, co jest zresztą zrozumiałe, że taki termin mógłby biec, a byłby on trzyletni przecież w wypadku roszczenia przedsiębiorcy do, do konsumenta, od prawomocnego wyroku. Jak dokładnie będzie to liczone, czy będzie to od pozwu, czy od prawomocnego wyroku, to też jeszcze Sąd Najwyższy zapewne to zechce uściślić. Natomiast to, co jest bardzo dobrą informacją w tej konkretnej informacji, w tym doniesieniu, to że Trybunał Sprawiedliwości jasno dał do zrozumienia, że dyrektywa dziewięćdziesiąt trzy łamane na trzynaście, która właśnie mówi o tym specjalnym parasolu ochronnym dla konsumenta, który zawiera umowę z przedsiębiorcą, czyli nie są to równe strony kontraktu. Wiadomo, że przedsiębiorca nad konsumentem, zwłaszcza taki przedsiębiorca jak bank, ma znaczącą przewagę. To jeśli ten przedsiębiorca w tym kontrakcie, gdzie nie są równymi stronami, konsument i przedsiębiorca, czy konsument i przedsiębiorca w drugą stronę, to jeżeli zawrze nieuczciwy zapis, to taki zapis nie obowiązuje konsumenta. I tutaj to, o co chodzi Trybunałowi, to to, że upływ czasu, w trakcie którego konsument nie dostrzegł tego nieuczciwego charakteru, nie może ograniczać jego praw i ograniczać ochrony, jaką roztacza właśnie ta dyrektywa. Pewnie jeszcze tu wiele pytań nam się może rodzić z tym związanych i pewnie na niektóre odpowiedzi przyjdzie nam jeszcze chwilę poczekać. Bardzo ciekawy wyrok ukazał się też niedawno, do którego tutaj dotarła Rzeczpospolita do jego uzasadnienia. Roszczenie banku o opłatę za kapitał oddalone przez sąd. To jest tak zwany straszak, jak się popularnie mówi w środowisku kancelarii, które pomagają frankowiczom. Banki straszą, już to od z czasów rozstrzygnięcia w sprawie państwa Dziubak, że jeżeli frankowicz wygra sprawę i dojdzie do unieważnienia, do którego przecież w znaczącej części dochodzi, o czym za chwilę sobie powiemy, to bank w związku z tym będzie rościł o wynagrodzenie za to, że klient korzystał z banku pieniędzy, a w sumie nie poniósł tego kosztów, czyli miał darmowy kredyt. No i to jest coś, co budzi obawę wielu frankowiczów i budzi zastanowienie, no tak, no jeżeli miałoby być tak, że dzisiaj mam nieuczciwą umowę, pójdę załatwić tą sprawę w sądzie, wygram, czyli jakby będę miał tą umowę nieważną, ale w rezultacie zapłacę więcej niż jakbym w ogóle nic nie robił, to może lepiej tematu nie ruszać. W sumie można domniemać, że po drugiej stronie, po drugiej stronie tego stołu, gdzie siedzą osoby, które reprezentują interes banków, to takie założenie, jeżeli przybiorę ja jako frankowicz, zdecydowanie dla banku jest korzystne. I czy taka była intencja produkowania tego rodzaju newsów, czy wytaczania tego rodzaju powództw, można się tutaj domyśleć, czy komentować według własnego uznania, natomiast zobaczmy, co konkretnie w tej sprawie powiedział sąd. Sprawa dotyczyła Sądu Okręgowego w Katowicach i umowa kredytu udzielonego przez Kredyt Bank, przejętego przez B Z W B K, a później Santander. Sąd unieważnił umowę i nakazał zwrot klientowi przez bank stu siedemdziesięciu sześciu tysięcy złotych oraz odrzucił zarzut potrącenia banku o wynagrodzenie za korzystanie z kapitału.
Ocenił, że wprawdzie orzecznictwo T S U E, T S U E nie wyklucza możliwości dochodzenia przez bank wynagrodzenia za korzystanie z kapitału, czyli nie wykluczył tego Trybunał Sprawiedliwości, ale T S U E wielokrotnie wskazywał na ratio legis unijnej dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy trzynaście dotyczącej ochrony konsumentów. Chodzi o to, jaką tak naprawdę ma rolę ta dyrektywa, czyli po co została stworzona. Chodzi o zniechęcający wpływ wywierany na przedsiębiorców, którzy powinni być odwodzeni od stosowania niedozwolonych warunków w umowach, czytamy w uzasadnieniu. Sąd Okręgowy przytoczył, że wyrok T S U E wskazujący, że konsekwencją uznania klauzul za niedozwolone powinno być odtworzenie sytuacji prawnej i faktycznej, w której konsument znalazł się, znalazłby się, gdyby niedozwolonych zapisów nie było. Tymczasem zasądzenie na rzecz banku opłaty za korzystanie z kapitału w razie unieważnienia umowy penalizowałoby w istocie nie bank, lecz kredytobiorcę, zachęcając przedsiębiorcę do wprowadzania abuzywnych postanowień w kolejnych umowach. W takiej sytuacji przedsiębiorcy wiedzieliby, że w razie unieważnienia umów ich interes byłby chroniony i podejmowaliby ryzyko, stosując potencjalnie niedozwolone zapisy. Jak to rozumieć? Bo trochę treści padło. Czyli jakby wykładnią dyrektywu, dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy trzynaście jest to, że jeżeli teraz na skutek takiej sytuacji, gdzie przedsiębiorca zawarł nieuczciwe zapisy w, w umowie z konsumentem, jest to, że te zapisy nie obowiązują konsumenta i w jednej sytuacji, kiedy taka umowa bez tych zapisów nie może być wykonywana, czyli rozsypuje nam się niczym domek z kart, bo jej konstrukcja tego w cudzysłowie można powiedzieć nie wytrzymuje, to dochodzi do unieważnienia takiej umowy. Jeżeli wiadomo, że taki scenariusz dla banku nie jest tym, co bank chciałby uzyskać. Z drugiej strony może być sytuacja taka, gdzie umowa jest, jak to się popularnie mówi, odfrankowiona, czyli zostaje pozbawiona tego zapisu, że bank przelicza dług i raty do franka i z powrotem, czyli umowa jest tak, jakby od razu była udzielona w złotym polskim, ale bez innych zmian, czyli na oprocentowaniu, jakby była we franku, czyli LIBOR, co powoduje, że jest to najtańszy możliwy kredyt obecnie na rynku. I teraz ta ochrona, ta, ta dyrektywa dziewięćdziesiąt trzy trzynaście chroni konsumenta. Gdyby było tak, że na skutek unieważnienia teraz bank może o wynagrodzenie za korzystanie z tych pieniędzy wystąpić, to tak naprawdę jakie konsekwencje ponosiłby bank na skutek stosowania nieuczciwych zapisów? Ponosiłby te konsekwencje po raz kolejny konsument, który z jednej strony jest ofiarą stosowania nieuczciwych zapisów przez bank w umowie, a jeżeli udowodnił, że bank był nieuczciwy, to teraz jeszcze musi i tak zapłacić za to, że bank pożyczył mu pieniądze, czyli finalnie bank ma ochronione interesy, więc w zasadzie można by powiedzieć hulaj dusza, piekła nie ma. Drugą sprawą, na którą zwrócił uwagę sąd, tylko nie wiem, czy ja to dzisiaj tu znajdę. Mm, mm, mm.
To, to tutaj chyba tego nie ma w tym artykule, natomiast, natomiast to, co udało mi się dotrzeć też do tego uzasadnienia, to to, że takie roszczenie przysługiwałoby wtedy zarówno drugiej stronie, bo przecież kredytobiorca w wypadku sytuacji, kiedy mamy unieważnienie umowy, to do, nie było ważnej umowy, ale doszło do przesunięcia majątku pomiędzy stronami, czyli majątek banku został przesunięty na stronę konsumenta, bo ten operował kapitałem pożyczonym przez bank, no ale bez umowy kapitał czy też majątek kredytobiorcy był przesuwany na stronę banku, kiedy ten wpłacał raty, więc bank również korzystał z kapitału kredytobiorcy, kiedy ten wpłacał raty, mimo że nie wiązała ich żadna umowa, więc byłoby to roszczenie wzajemne, byłoby to bardziej odpowiedź na pytanie, to w takim razie kto komu jakie wynagrodzenie w takiej sytuacji powinien wypłacić, więc mamy już pierwsze orzeczenia, zresztą to nie jest pierwsze, jest kolejne orzeczenie sądu, które oddala tego typu roszczenie. Klienci wygrywają z bankami, czyli statystyki wygranych za miesiąc maj, jak podaje Rzeczpospolita, niemal wszystkie sprawy w maju wygrali kredytobiorcy, choć wciąż zdecydowaną większość stanowią jeszcze wyroki nieprawomocne. No to jest naturalne, te sprawy mają swój czas trwania. Znacząca ilość spraw i pozwów kierowanych jest przecież w ostatnim roku czy półtora roku od czasu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, więc trudno się dziwić, że takie sprawy trwają. Jest to naturalne. No więc tak, w maju było co najmniej sto sześćdziesiąt pięć wyroków, ponieważ nie ma, ja powtórzę to kolejny raz, jakiejś ogólnej bazy wyroków wszystkich, jakie zapadają. Osobne jakieś statystyki prowadzą swoje banki. Na stronie Stop Bankowemu Bezprawiu również możemy zna-, znaleźć taki rejestr wyroków, ale swoje statystyki również prowadzi kancelaria Votum Robin Lawyers, która dotarła do stu sześćdziesięciu pięciu wyroków polskich sądów i co się okazuje? Co się okazuje? Jest to dosyć duża liczba w stosunku do poprzednich miesięcy, natomiast jeżeli, jeżeli mielibyśmy spojrzeć na to, jak się one rozkładały, to daje to wskaźnik wygranych, bo wygranych było sto sześćdziesiąt trzy na sto sześćdziesiąt pięć, daje to wskaźnik wygranych wynoszący dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli więcej niż w poprzednich miesiącach. W poprzednim miesiącu, w kwietniu było to dziewięćdziesiąt siedem procent, a we wcześniejszych dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy czy w zeszłym roku dziewięćdziesiąt dwa procent. Prawomocnie rozstrzygnięto tylko dziesięć spraw, ale wszystkie prawomocne wyroki były na korzyść frankowiczów. Jeżeli chodzi o przegrane sprawy, to przegrane. Może nie tyle przegrane, co bardziej można by było powiedzieć nie do końca wygrane, to to, że warunek, znaczy nieuczciwy zapis w umowie został uznany za nieuczciwy, natomiast sąd uznał pierwszej instancji, sąd uznał, że można go zastąpić średnim kursem N B P. Jest to coraz rzadziej zapadające orzeczenie i bardzo prawdopodobne, że takie orzeczenie upadnie w drugiej instancji. Natomiast tylko w jednym przypadku na sto sześćdziesiąt pięć sąd oddalił roszczenia klientów. No to jest to miazga, to jest naprawdę miażdżące, to są miażdżące statystyki dla banków, jeżeli chodzi o podział tego, jak wyglądają odfrankowienia i unieważnienia, to aż sto pięćdziesiąt jeden razy sądy orzekły nieważność umowy, to jest około dziewięćdziesiąt procent wyroków. No to jest duży progres w stosunku do unieważnień, bo jeżeli chodzi o miesiąc, miesiąc kwiecień, no to wyglądało to, no teraz zapomniałem, ile to było, mówiłem o tym na poprzednim live'ie tydzień temu, jak wyglądała ta proporcja, teraz z głowy zapomniałem, ale to jakby można wrócić do tego. Natomiast wcześniej była to proporcja sześćdziesiąt do czterdziestu, dwie na trzy sprawy były u, unieważniane, jeżeli chodzi o korzystne wyroki. Także tak to wygląda. dziesięć wyroków prawomocnych, wszystkie korzystne dla kredytobiorców. I teraz to, co jeszcze chciałbym pokazać dzisiaj, to, co jeszcze chciałbym dzisiaj pokazać, to mianowicie, mianowicie temat związany z informacjami, jakie, no właśnie, jakie podaję, tylko sekundka, już postaram się pokazać to w prezentacji, z informacją, jakie, informacjami, jakie pokaza-, wysłał do swoich klientów mBank. I to jest coś, co może nas zastanawiać, co to oznacza, ale widzę, nie mogę coś pokazać okna aplikacji. To powiem w takim razie w skrócie, bo widzę jakiś problem z udostępnieniem, no ale to nas nie, nie zatrzyma. mBank wysłał do, do swoich klientów taki oto komunikat. Zmieniamy sposób spłaty kredytów indeksowanych i walutowych. Uzupełniamy tabelę kursów mBanku o średnie kursy walut obcych Narodowego Banku Polskiego. Będziemy je stosować do kredytów indeksowanych do walut obcych oraz kredytów walutowych. Średni kurs N B P zastosujemy tylko do spłat kredytów z rachunków prowadzonych w złotych polskich, nie z rachunków walutowych. I taki, taki sposób rozliczania będzie funkcjonował od lipca. Co to znaczy? To znaczy, że mBank, który do tej pory w swoich jakby komunikatach jasno dawał do zrozumienia, że umowy tego banku są uczciwe, w porządku i jak najbardziej absolutnie nie poczuwają się do tego, żeby coś było z nimi nie tak, to z jakiegoś powodu decydują się na to, żeby od pierwszego lipca już nie przeliczać franka po kursie według bankowych tabel, tylko według średniego kursu N B P. Natomiast to, co jest ciekawe w całym tym komunikacie, co pojawia się na sam koniec, to taka oto informacja. Metoda, którą opisaliśmy i wprowadzimy, nawiasem mówiąc, znowu jednostronnie, hmm. od pierwszego lipca nie ogranicza możliwości dochodzenia roszczeń związanych z umowami o kredyty hipoteczne lub samochodowe, w tym tych, które mówią o sposobie ustalania przez nas kursów. Zatem mBank mówi o tym, że już od pierwszego lipca będzie stosował średni kurs N B P, natomiast absolutnie nie przeszkadza to w dochodzeniu roszczeń, jeżeli chodzi o sposób ustalania kursów przez bank, czyli to ten sposób, w którym to mBank na podstawie swoich własnych tabel zupełnie jednostronnie i w większości przypadków nie konsultując tego z kredytobiorcą, wybierał, po jakim kursie będzie przeliczał kapitał i raty.
No więc jak wyglądają wyroki z zeszłego tygodnia? Pisałem też w poście o tym, że powiemy o rekordowym tygodniu, to tylko kancelarie z grupy kapitałowej Votum w zeszłym tygodniu zanotowały aż dwadzieścia korzystnych wyroków w sprawach przez grupę kapitałową prowadzonych i powiedziałem, napisałem też, że powiem, jakie banki poniosły klęskę w sądzie. Mówimy tutaj o sprawach w pierwszej instancji. Więc banki takie jak Millennium, jedno odfrankowienie i dwa unieważnienia, mBank dwa odfrankowienia, Getin trzy unieważnienia, Kredyt Bank sześć razy unieważnienie, czyli w sześciu różnych sprawach, P K O B P jedno unieważnienie, umowa G Money Banku dwa unieważnienia, umowa Lukas Banku jedno unieważnienie i E F G Eurobanker Gassias, czyli stary Polbank, obecnie Raiffeisen, jedno unieważnienie. Natomiast z dnia wczorajszego też informacje, wczoraj dostaliśmy informację o sześciu wyrokach, które były w sprawach prowadzonych przez grupę kapitałową Votum, w tym pięć w pierwszej instancji i tutaj mamy mBank unieważnienie, BOŚ unieważnienie, P K O unieważnienie, Kredyt Bank unieważnienie, Nordea unieważnienie umowy i jeden wyrok prawomocny, czyli wyrok unieważniający umowę mBanku, który jest prawomocny. Zatem jak widzimy, ta statystyka dziewięćdziesiąt dziewięć procent wygranych to przepiękna statystyka, która pokazuje już chyba nad wyraz jasno, że to frankowicze mają rację i jeżeli umowa ma nieuczciwe zapisy, to warto walczyć o swoje prawa i warto dochodzić swoich roszczeń w sądzie, bo można przede wszystkim uzdrowić tą swoją finansową sytuację, pozbawiając się ryzyka, jakie niesie ze sobą ten instrument finansowy, w który do środka w znaczącej większości przypadków włożono po prostu nieuczciwe zapisy. Jeżeli treść tego live'a i to, co tutaj pokazaliśmy, jest dla Ciebie ciekawa i przydatna, to bardzo proszę, dajcie sygnał łapką w górę, że ta treść była dla Was wartościowa i kolejne takie zbiorcze newsy przygotowywać dla Was i co wtorek właśnie publikować. Możecie też udostępnić na swoich social mediach link do tego live'a, żeby znajomi, którzy być może nie wiedzą o tym, że można do tych informacji mieć dostęp, żeby mogli je obejrzeć i również z nich skorzystać. Dziękuję bardzo za spędzone dwadzieścia kilka minut. Życzę miłego dnia i do zobaczenia. Grzegorz Celeban.